Typ pięćdziesiąt dziewięć to była legenda, to był czołg, który każdy chciał mieć w swoim garażu, bo to był jeden z pierwszych, jak nie pierwszy met premium, który zarabiał więcej kredytów. Jechanie tutaj na wprost to jest głupota, jechanie przez środek to też jest głupota, która na pewno się źle skończy, biorąc pod uwagę jako, jakie oni mają pozycje. I teraz trzeba wycofać, teraz trzeba uspokoić grę i dać wsparcie. Na środku mam kamień, ale domyślnie chcę grać w tych kamieniach i wtedy będę mógł spotować niszczyciele, będę dosyć bezpieczny, arta też nie będzie mieć dobrej wrzuty. Ta jedna Skoda się już wyładowała, ta jest minus jeden. Nie chciałbym przyjąć za czterysta czterdzieści, ale dobra. Więc to zrobię chyba. Musimy zacząć pracować, musimy zacząć robić te uszkodzenia. Siemanko widzowie, witajcie. Bitwy na żywo typem pięćdziesiątym dziewiątym, który jest jeszcze dostępny do kupienia za około sto dziesięć złotych w sklepie na stronie wota. I moim zdaniem jest to dosyć ciekawa opcja, ponieważ ja typa pięćdziesiątego dziewiątego polecam. Zobaczymy, jak będzie się sprawować na tym odcinku, jakie będą bitewki siadać, ale nawet zaryzykowałbym z dosyć odważnym stwierdzeniem, że moim zdaniem typkiem gra mi się lepiej niż lisem. I ogólnie rzecz biorąc, klasyfikowałbym te dwie premki na bardzo podobnym poziomie, z delikatną przewagą typa. Przede wszystkim jego największa zaleta to jest fakt, że posiada preferencyjny matchmaking, to znaczy nie może walczyć z dziesiątymi tierami, chyba że zagracie w Plutonie z inną ósemką, która preferencyjnego matchmakingu nie ma, to wtedy może was rzucić na dziesiątki, ale tak to typem was nigdy na dziesiątki nie rzuci. No jak doskonale wiecie, lisem na dziesiątkach dużo nie zdziałacie, każdy was będzie wszędzie przebijać i nie będziecie robić żadnego postrachu. Typem podobnie jak lisem możecie całkiem ok sobie skrapować, skontować się. Teraz udało mi się odbić Somułę. Przebijam po wieży. Penetracja jest to w pewnym stopniu wada typa, bo tu jest sto osiemdziesiąt pięć na pociskach przeciwpancernych. Jeżeli ktoś jest trochę bardziej doświadczonym graczem, zna te słabe punkty, to ze spokojem powinno mu to wystarczyć, no bo przypominam, nie będziecie strzelać do dziesiątych tierów. I jak ja grałem, to w większości korzystałem z tej normalnej amunicji, no ale czasami na dziewiątych tierach, no to jesteśmy zmuszeni, żeby z golda coś postrzelać. Jest Burask tutaj, bok wieży i cyk, ładnie weszło. Ogólnie rzecz biorąc, to statystyki działa wypadają delikatnie lepiej pod względem celności, stabilizacja jest ta sama, no ale rozrzut na sto metrów mniejszy, lepsza mobilność aż o dziesięć kilometrów na godzinę bazowo, D P M akurat tu na korzyść Lisa, ale delikatna różnica. Takie powiedziałbym, że są delikatne plusy, delikatne minusy ze strony obu tych pojazdów. Natomiast w kwestii pancerza ja uważam, że pancerz typu pięćdziesiąt dziewięć jest lepszy. W szczególności wieża potrafi więcej odbić niż wieża Lisa. Teraz tu złapałem Somułę, może uda się... A, nie udało się zgąskować. Jest C D T. On ma dobrą penetrację, więc trzeba uważać trochę.
Ale tu cyk, udało się przebić. E, I jako jeszcze jedną ciekawostką na... Jako, jako jeszcze jedna ciekawostka, o której muszę wam wspomnieć, to fakt, że tego typa pięćdziesiątego dziewiątego ktoś z was wygra na spotkaniu społeczności, ponieważ planuję zrobić kilka konkursów. Nie powiem gdzie, na jakim obiekcie, czy to na boisku, czy na paintballu, czy w pubie Cybermachina w Katowicach, czy w Krakowie, ale gdzieś tego typa pięćdziesiąt dziewięć będzie można wygrać. A gdybyście nie wiedzieli, o co mi chodzi, to teraz krótkie intro przypominające. Drodzy widzowie, przypominam o spotkaniu społeczności dwudziestego trzeciego sierpnia w Katowicach i dwudziestego czwartego sierpnia w Krakowie. Plan jest następujący. dwudziestego trzeciego sierpnia w piątek od godziny szesnastej do osiemnastej zagramy wspólnie w piłkę nożną na ośrodku sportowym Kolejarz MOSiR Katowice. Link z pineską znajdziecie pewnie w opisie czy w komentarzu. Każdy jest mile widziany, każdy może pograć, wszystko totalnie za darmo. Ja zarezerwowałem boisko i poziom jest naprawdę szkolny, są super zawodnicy, są też lepsi, są przeciętni. Myślę, że jak co roku każdy będzie się super bawić. Zapraszam was serdecznie. Potem po osiemnastej robimy taką krótką przerwę, każdy w swoim zakresie może się ogarnąć, wykąpać, cokolwiek. I widzimy się z powrotem o godzinie dwudziestej trzydzieści w Cybermachina Katowice. To jest taki pub, pineskę też znajdziecie na dole, gdzie zrobiłem rezerwację. No i oczywiście wejście jest dla osób pełnoletnich, tam się trochę w inny sposób zintegrujemy i pewnie się też bardziej poznamy. Będą też inni streamerzy, specjalni goście, różne tego typu atrakcje. Zapraszam was serdecznie. A w sobotę w Krakowie dwudziestego czwartego sierpnia od godziny szesnastej do godziny osiemnastej zapraszam was na wspólnego paintballa. Widzimy się w jednostce paintballowej Kraków Zakrzówek. Pineskę znajdziecie w opisie. Jest to już event płatny. Tutaj każdy płaci sam za siebie w swoim zakresie. Minimalny pakiet, jaki jest organizatora, to dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Wszystko możecie też znaleźć na stronie, jak wygląda ich cennik, co jest w tym pakiecie. I płacimy na miejscu, nie trzeba nigdzie się zgłaszać do mnie, zapisywać. Kto chce wbić, to wbija, płaci za siebie, wchodzi i gra z nami. Następnie po osiemnastej jest taka też delikatna przerwa i o dwudziestej trzydzieści również dla osób pełnoletnich. Również widzimy się w barze Cybermachina, ale Kraków. I co by to nie mówić, tam też bardzo solidnie się pewnie zintegrujemy. Przygotuję kilka też atrakcji z nagrodami, fajne konkursy. Mam nadzieję, że każdemu będzie się podobać tak jak zawsze. I super razem spędzimy czas i też się fajnie zintegrujemy. To tyle z ogłoszeń parafialnych. Do zobaczenia. A my już wracamy do bitwy. Trzeba tu zagrać na spokojnie. Przegrywamy cztery sześć po H P na minusie. Jestem wcelowany w te krzaki, bo tu na pewno A M X jest wychylony i mnie zaświecił T trzydzieści cztery. Również tam gdzieś jest A M X ma spota. Oho, W Z jest tutaj. Mam przestrzał i cyk, ładnie to wchodzi. Już dwa i pół tysiąca uszkodzeń, trochę tu nastukałem. Udało się dobić, udało się dobić A M X-a, Somuła ma spota na środku. No i postaram się jeszcze jakoś tą Somułę skontrować. Tu jeszcze jedzie Cheeto. Jest więcej czołgów na środku, a my mamy delikatne wsparcie niszczycieli tam, więc nawet mógłbym tu rozegrać okolice tych pozycji środkowych. Komend jak Panzer, Skorpion będzie mieć bicie, Arta pomaga, no to będę próbować, jestem w końcu medem, szybko tu dojechałem i cyk, wychylam się na wieżę, wieżę odbijam.
E dwa pięć w szoku, E dwa pięć ucieka i ginie. Nie wiem, gdzie jest I S U sto pięćdziesiąt dwa K. On nie ma fraga, on może być po tej stronie. Teraz ja bardzo chciałbym zniknąć. Za kilka sekund to będzie miało miejsce i wtedy wjadę w te krzaki na wprost mnie. Jeżeli mnie tu nikt nie zobaczy, to ja będę mógł strzelić tu na przykład tygrysa, ale już się to mi nie uda. Jest Cheeto po włazie. Strzeliłem, nie wiem, czy mam spota, chyba nie. On strzelił na ślepo. Może tygrys będzie się cofać, bo tam został trochę wypchnięty z pozycji. Somuła też, więc na to najbardziej liczę. Ale pokazało się Isu i to Isu mnie wykryło i teraz bezpiecznie chciałbym uciec od Cheeto, od Isu. Myślałem o nim cały czas, bo to jest czołg, który może huknąć za siedemset pięćdziesiąt, no i wtedy byłbym na jeden strzał od większości czołgów w tej bitwie. Nie wiem, co z Buraskiem. Burask może kombinować jakieś flankowanie od tutaj tej strony, więc muszę być uważny. Niestety Burask nie jest na jeden strzał, ale ma spota. No i na blisko już mogę podjechać, jak wiem, gdzie, gdzie on dokładnie się znajduje. Może wychylę, nie no, muszę z tej strony wychylać. Będzie bezpiecznie. Mamy teraz spota na pięćdziesiąt metrów. Burask wie, arta ogłuszyła. Nadal będę próbować, bo wiem, że Isu jest gdzieś bliżej i nie ma wsparcia. Wypycham Buraska pod nasze czołgi. Burask jest jeszcze ogłuszony, więc będzie mieć kłopoty. Nadal nie widzę Isu. Burask dostał i <laughs> Burask się rozbił. Teraz Isu może szturmować, ale w międzyczasie jeszcze artyleria i potencjalnie jak polosuję Isu, to jesteśmy na jeden strzał. Przeszukamy okolice tego środka, czy on gdzieś tu się nie znajduje. Jeżeli nie, to spróbuję wtedy strzelić do tego Cheeto. Na razie nie widzę Isu. Nadal go nie widzę, więc zmieniam krzak, tym razem stąd. I szukamy Cheeto. Jest tyłem, no dobra, strzelam. Weszło. W sumie myślę, żeby nie zjechać na dół, nie wykończyć tego Cheeto i Tygrysa. Potem... Uff, Isu się tu znalazło. <laughs> No dużo szczęścia, że akurat nie trafił, ale myślę, że mu nie polosowało, co? Okej, ale i tak nie jestem w stanie go skończyć, w sensie on zdąży przeładować niestety. I Arta strzeliła, na szczęście za zero. Szkoda, że nie mogę się wychylić na wieżę, ale artyleria nasza wyjaśniła wszystko. No i teraz zostaną nam dwie artylerie. S U osiem, A M X trzynaście F trzy. A M X był tutaj. Jest to na tyle mobilny, że nawet powinienem zdążyć dojechać. No, A M X przejechał tu. Nie pamiętam, gdzie było S U osiem, ale może było akurat też w tych okolicach. Arta chce się utopić. Teraz nie wiem. Aha, jest S U osiem, okej. Zostało S U osiem, ja jestem ogłuszony. Druga arta padła. Przypatrzcie się na oznakę biegłości. Mam, mam dziewięćdziesiąt sześć procent. Zrobiłem pięć tysięcy trzysta łączonych uszkodzeń i jestem na cztery procent na minusie, dlatego że bardzo dawno nie grałem typem i wymagania od tego czasu musiały wzrosnąć. Pierwsza bardzo solidna bitwa Oznaka pierwszej klasy, wsparcie, duży kaliber, tysiąc czterysta czterdzieści dziewięć expa i to nie wystarczyło na M K. Bardzo ciekawe, jakie są wymogi. Zobaczcie sami, na oznakę mistrzowską tysiąc pięćset sześćdziesiąt jeden expa jest potrzebny na typie pięćdziesiąt dziewięć, a na dziewięćdziesiąt pięć procent biegłości dwa tysiące dziewięćset uszkodzeń. To jest dosyć sporo jak na ósmy tier, trzeba przyznać. A zarobkowo sto trzydzieści osiem tysięcy, bez nagród, bez rezerw. W sumie może odpalę rezerwy na czas nagrywania tego odcinka, żeby trochę tych kredytów więcej powybijać. Jest to na moim prywatnym koncie. No i czego chcieć więcej? Lecimy kolejną bitwę. No taki update odnośnie odznaki to chyba jednak nie spadło mi o pięć procent, bo teraz rozpoczynając bitwę mieliśmy dziewięćdziesiąt pięć przecinek siedem bodajże, więc coś tu musiało być nie tak, jakiś może błąd w obliczaniu. Czasami przy pierwszych dwóch bitwach to ma miejsce, jeżeli dawno nie gramy jakimś czołgiem. Jest A M X, ale schowany. Ja chciałem skontrować tą pozycję. Dobrze by było znaleźć taką flankę na tej mapie, którą będziemy mogli przełamać. Niestety, ale na drugą stronę nikt nie pojechał i jeżeli tutaj będziemy mieć przewagę, to fajnie, przejedziemy się po przeciwniku, ale natomiast jak on się dobrze, umiejętnie ustawi, no to będą problemy, mianowicie ktoś już tutaj stoi, bo przy rozwalił, nie wiem, te beczki spłonęły, czy jak to opisać, i to jest jeszcze Skoda T pięćdziesiąt sześć. Więc jeżeli się zgrupujemy, super, możemy rozwalić Panterę, możemy rozwalić kolejne czołgi, ta Skoda ma dobrą pozycję i z trzeci też ma dobrą pozycję, ale na razie mamy tu naprawdę dużo czołgów, tam są dwie Skody, Pantery już nie ma. Pytanie, czy będziemy chcieli pchać to dalej. Nasz typ chce pchać to dalej. Fajnie, bo Skoda ładuje. Druga Skoda nie wiem, czy też się przypadkiem nie wystrzelała. Ja jestem jak najbardziej za tym, abyśmy rozwalili te czołgi, bo możemy. A jeżeli tego nie zrobimy, to sytuacja będzie wyglądać tragicznie, bo druga cała strona już jest dojeżdżana przez przeciwnika. Tylko szkoda, że daliśmy czas, żeby te czołgi przeładowały te Skody, to znaczy mam oczywiście na myśli. Nie przebiłem I S A niestety. Jedna Skoda strzeliła minus jeden. Ta jedna Skoda się już wyładowała, ta jest minus jeden. Ma jeszcze jeden pocisk, nie chciałbym przyjąć za czterysta czterdzieści, ale dobra, to zrobię chyba. Musimy zacząć pracować, musimy zacząć robić te uszkodzenia. Teraz się wychylam bardziej na wieżę. No i to jest problem z penetracją. I S A trzy nie mogę przebić. To niestety jest w pewnym stopniu mankament typa pięć dziewięć, że nie możemy łatwo przebić I S A trzy. Ta Skoda Gabi przeładowała. Ja załaduję złoto na I S A. Udało się już przebić. Z prawej strony jest A M X. Jedna Skoda znowu ładuje. Jak tak liczę. Gabi ładuje, ten ma jeszcze jeden pocisk. Aciek ładuje teraz też. Dobra, no musimy robić te uszkodzenia, bo nie ma czasu. Dobrze byłoby dobić tamtą Skodę. To będzie niebezpieczny magazynek, ale nie mam za bardzo jak pojechać, bo teraz ta Skoda przeładowała, odbiła się raz.
No i teraz ta Skoda Gabi ładuje, jak tak liczę. Po kadłubie pewniejszy strzał. Mam nadzieję, że go dobije. Nie dobił go, ale mi powinno się udać. Tak jest. A i szkoda, że zebrałem niepotrzebnie, ale no trzeba było się trochę poświęcić w tej bitwie. Mamy wygraną tę flankę, ale zabrało nam to bardzo dużo czasu. Tego A M X-a fajnie było dobić. Jest bokiem, cyk, dobity. Mam nadzieję, że tutaj żaden niszczyciel się nie wrócił, a jest jakieś prawdopodobieństwo, że to się stało. I dzięki temu, że mamy flankę ogarniętą, to możemy podjechać sobie pod górkę, strzelić te czołgi od boku, które są na kapie i mamy podstawy do tego, żeby myśleć o wygraniu tej bitwy i zrobieniu jakiegoś sensownego rezultatu, bo bez tego byłaby kaplica, uwierzcie mi. No teraz by ten A M X nas wystrzelał w plecy i I S dwa by nas wystrzelał w plecy, a myśmy nigdzie nie ruszyli. A tak to my w sumie <laughs> możemy wystrzelić te czołgi od boku w plecy, po prostu mieć darmową farmę. Ale pojawiło się Progetto, Progetto raz mnie przebiło i teraz nie wiem, nie spodziewałem się kompletnie, że Progetto tutaj zostanie tak długo. No i niestety, ale mnie przechytrzyło. A tu mamy screeny końcowe, przypatrzcie się na zarobki, warto już porównać z rezerwą, jak jak to fajnie wygląda. I jesteśmy już w trzeciej bitwie, muszę coś sprostować, ponieważ zagrałem trzy kolejne bitwy wczoraj, ale finalnie okazało się, że miałem wyciszony mikrofon, więc kolejnego dnia dogrywam kolejne trzy bitwy, dlatego na przykład ten procent biegłości tam trochę spadł. Wracając, mamy losowanie na szóste tiery, mapa Elcheluft, nie wiem, czy ta Skoda dostanie spota, chyba nie. Myślę, że lepiej będzie podjechać do góry i wcelować się na tym przyjeździe. Mam nadzieję też, że nie będę się powtarzać, bo nie pamiętam, co mówiłem, czego nie mówiłem, ale wydaje mi się, że tego jeszcze nie słyszeliście. Ale myślę, że warto wspomnieć o tym, że typ pięćdziesiąt dziewięć to była legenda, to był czołg, który każdy chciał mieć w swoim garażu, bo to był jeden z pierwszych, jak nie pierwszy met premium, który zarabiał więcej kredytów. I kiedyś Wargaming stosowało taki model, że wszystkie czołgi premium można było kupić za złoto w grze, nawet te nowe, one wychodziły wraz z aktualizacją. Pojawił się typ pięćdziesiąt dziewięć i on był dostępny tylko i wyłącznie podczas jednej aktualizacji, następnie Wargaming go wycofało. A teraz Tygrys, zobaczcie, jak bardzo sportowo mnie wypycha. Byłem tu pierwszy, grałem tu dobrze, jestem ósmym tierem, a przez takiego osobnika musiałem uciec, ale fakty są takie, że akurat mogłem zjechać na dół, bo mamy tu przewagę i wygląda to nieźle. A i tutaj nie mogłem dobić kometa. To akurat nie było takie złe. Poza tym jeszcze dopomnę, że typ pięćdziesiąt dziewięć kiedyś miał fenomenalny pancerz, ale to taki dobry, że ja pamiętam, że grałem kiedyś I S-em siódmego poziomu i wszystkie te siódme tiery nie mogły w ogóle ruszyć typa pięćdziesiąt dziewięć. Teraz większość załaduje złoto i ma tyl-, na tyle dobrą penetrację, że przebije. Nawet ósme tiery miały momentami problemy z typem pięćdziesiąt dziewięć. No czasy się zmieniły, pancerz typa też się zmienił. Wszystkie czołgi dostały na przykład lepszą penetrację, albo strzelanie z golda stało się bardziej codzienne. No i z biegiem czasu ten typ, y, trochę odstawał od reszty. Jak już był Jak już się to wszystko pozmieniało i Wargaming postanowiło zbuffować, czyli polepszyć tego typa pięćdziesiąt dziewięć. W tej wersji, jaką tutaj widzicie, moim zdaniem typek naprawdę podtrzymuje te moje słowa, że jest jak najbardziej grywalny, jest fajny i ja mogę go śmiało polecić, jeżeli lubicie grać medami. I jaką kolejną ciekawostkę mogę też dorzucić, że ja wygrałem typa pięćdziesiąt dziewięć bardzo dawno temu na takim turnieju, to się nazywało Łobez Game Arena. Pojechałem tam w czasach gimnazjum z moimi kolegami z gimnazjum i wygraliśmy tam właśnie jakiś chyba tablet Samsung Galaxy Tab plus typy pięćdziesiąt dziewięć. Był tam Wargaming, to był jakiś lokalny taki turniej. Pamiętam, że to był mój pierwszy turniej, taki, na który pojechałem i udało się wygrać. To był turniej w formacie trzy na trzy, więc mam do tego czołgu też ogromny sentyment i wtedy jeszcze, jak nam udało się to wygrać, to tego typa tak łatwo nie można było zdobyć. Nadal nie jest to do końca takie proste, ale raz na jakiś czas oczywiście pojawia się w sklepie za realne pieniądze, no i teraz też się pojawił za całkiem okej cenę, myślę, bo sto trzynaście złotych. Nie chcę też was do niczego namawiać i mówić, że super czołg, musicie go mieć, ale mi on po prostu pasuje. Ja lubię grać tym typem i mogę wam po prostu polecić, jeżeli byście się zastanawiali nad jakimś medem w swoim garażu. Dobra, koniec tego gadania, skupmy się jeszcze na tej końcówce. Dobijam Hellcata, nie wiem gdzie jest, o tu jest Basotto, który odbił się ode mnie. Ja przebijam, no i może go na sam koniec na deser dotaranuję. Tak jest. I mamy koniec. dwa tysiące siedemset uszkodzeń, pierwszy X tysiąc dwadzieścia osiem. Zarobkowo tu macie bez tej misji to by było sto dwadzieścia tysięcy. Możecie sobie fajnie przekalkulować, że coś w tej bitwie zarobiłem. Co do modyfikacji polowych, ja grałem typem jak modyfikacji polowych nie było i podczas grania na tym odcinku, no to udało mi się wyekspić drugi poziom. Tutaj wybieram to, bo czasami zdarzy się dostać tego Amoraka jakaś podpała i lubię wybierać to drugie ulepszenie polowe na lewo. Następnie oczywiście to bym wybrał, a jako trzeci, no to bym musiał się dosyć mocno zastanowić, albo chyba bym nic nie wybierał. A wyposażenie to klasyczne, dosyłacz, staba, wentylacja. Załoga tutaj jest z bodajże sto dwadzieścia jeden B. No i lecimy kolejną bitwę. Stepy, losowanie na dziewiątki. Ja lubię podjechać lewą stroną, zazwyczaj to my mamy przewagę i możemy ładnie wypchnąć te wszystkie niszczyciele, ale na początek snajpa pokazał się Skorpion, tylko niefortunnie poleciało to w gąskę. Co prawda po gąsce dostaję za Skorpiona, ale wolałbym jednak mimo wszystko uszkodzenia. I myślę, że mam takie okienko, żeby podjechać. Standard B gra sobie na daleko, Hori też ma spota gdzieś na środku, tu podjechał siódmy tier. To nie będzie raczej jakiś bardzo trudny przeciwnik, ale nie będę się na niego wychylać, tylko najpierw wychylę się tu od góry, żeby ewentualnie kogoś jeszcze zaświecić e, dla moich sojuszników. Może tego tygrysa e, podświetlę, coś po spocie dostanę, tu jakiś strzał mi wszedł.
Akurat po spocie nic nie zostaje, bo ktoś inny go świeci, ten light ze środka. No ale pozycję i kontrolę mapy już mamy całkiem, całkiem. Jest S M V zaświecony na pięćdziesiąt metrów. Bardzo dobrze byłoby go jakoś tak zbejtować, czyli sprowokować do tego, żeby się wychylił pod nasze Cheeto czy Sharfutura, ale myślę, że on nie jest na tyle nieogarnięty. Chociaż, jak widzicie, coś się udało na tym zyskać. Będą problemy z przebiciem. Nie wiem, czy ze złota, akurat to sprawdzam tak na żywo. Chociaż tutaj była szansa. Niestety rykoszet ze złota. Dobra, oddam strzał standarda, niestety to nie weszło, ale ja go zaświeciłem na dziewięćdziesiąt procent, tak jest. Ja zgarniam po spocie, standard teraz musi się wycofać. Ja poczekam, ja nie chcę zbierać, niech Sharfutur nawet go skończy. Trzeba być cierpliwym, szanować nasze punkty wytrzymałości, bo później mogą się przydać. Standard już zaczął ucieczkę i dobrze byłoby spróbować go jakoś zaświecić, tylko minusem jest to, że R H M może nas przestrzelić albo Hori, więc trzeba być uważnym, żeby nie być wykrytym. Może ja dam radę, tak jest. Mam R H M-a, no to cyk, pierwszy strzał ładnie wchodzi. Przewalę sobie to drzewko. No i nie wiem do końca. Jeżeli ktoś stoi na przykład sobie tutaj, to możemy się zaświecić na pięćdziesiąt metrów. Jeżeli R H M się odwrócił, no to mam przechlapane. Dlatego tak wychylę się tyłem, ale myślę od razu, żeby zawracać naszą bazę. Okej, nikogo tu nie widzę. Nikogo nie spotuję, więc to mi nic nie daje. Jechanie tutaj na wprost to jest głupota, jechanie jest przez środek to też jest głupota, która na pewno się źle skończy, biorąc pod uwagę jako, jakie oni mają pozycje i teraz trzeba wycofać, teraz trzeba uspokoić grę i dać wsparcie na tej drugiej flance. Myślę, że śmiało mogę przejść za tory, tylko tam jest dziewiąty tier, tam jest Skoda T pięćdziesiąt sześć. Zobaczcie, że też dużo czołgów sojuszniczych jedzie w moją stronę i będzie chciało nas wspierać. Ta pozycja, gdzie gra Super Hellcat, moim zdaniem jest fajna i chciałbym z niej skorzystać. Wow, ale Skoda została obita. No dobra, no to wszelkie moje wątpliwości zostały wyjaśnione tym fragiem na Skodzie, bo teraz T L siedem jest na dwa strzały, tam jest jeszcze T N H i myślę, że powinniśmy odbić sobie tą flankę już na luzie i nie muszę grać tak bardzo zachowawczo. T L siedem to magazynek, ale już jest na jeden strzał, no to wychylam, nie widzę T N H z przodu, od boku przebijam i podjeżdżam dalej. O, to T N H ten zaskoczyło, no bo tutaj pomiędzy tymi skałami idealnie złapał przestrzał. Czy jakiś czołg jest bez spota? Bez spota jest na przykład Pantera, T N H po spocie zginęło. Bez spota T trzy cztery jeden to jest ten Pluton. Arta co prawda mnie strzeliła. Mówiłem, że trzeba szanować H P. Zobaczcie, jak szybko już jestem obity na taki jeden strzał od Hori albo na dwa strzały od większości innych czołgów. No w krzakach będę bezpieczny. Nie wiem nadal, co robi Hor-, Pantera i T trzy cztery jeden. Wychylam się stąd, może zaświecę Hory gdzieś, ale chyba muszę poczekać na inne czołgi, które zbadają mi ten teren i wtedy podejmiemy jakąś decyzję. Widzimy też, że ta druga strona, gdzie byliśmy wcześniej, linia zero, ona tam padła, ale ona nie będzie już taka łatwa do odbicia, takie mam wrażenie.
Szarfutur wykończył Hori. Ważny frag, robiący teraz dużą przewagę dla nas. No jedzie Cheeto, jedzie Super Hellcat, oni mogą zaświecić czołg, który na przykład tu może stać. Celowo stoję za krzakami tak, żeby strzelić do niego bez spota. Nigdy nie wiadomo, czy jakaś arta się tu nie wceluje. Jest standard, natomiast on jest schowany. Okej, myślę, że mogę podjeżdżać środkiem i to nie będzie takie głupie. Na środku mam kamień, ale domyślnie chcę grać w tych kamieniach i wtedy będę mógł spotować niszczyciele, będę dosyć bezpieczny, arta też nie będzie mieć dobrej wrzuty i powinna to ładnie wyjść. Taką mam nadzieję. Mało damage'a w sumie w tej bitwie zrobiłem, bo tylko czterysta, ale jakoś tych okazji za bardzo nie było. Teraz będzie na standardzie. I cyk, dwieście pięćdziesiąt jeden, pięknie to weszło. Badamy dalej ten teren. Jest Pantera, jest Tygrys. No to wychylam się na Tygrysa, który jest na jeden strzał. Udało się dobić Tygrysa, super. Nadal Su jeszcze gdzieś tu jest. Szukam przestrzału na standarda i cyk, standarda nie ma. R H M nie wiem gdzie jest, on tu może gdzieś być. Tu jest Su, zaświecony raczej przeze mnie, więc będę dostawać po spocie. Tak jest, asysta wpadła. Jest problem z R H M-em, bo R H M na grubym dziale może mnie rozwalić. Nawet w sumie jak mu polosuję na tym zwykłym dziale, też może mnie rozwalić, ale ja nie mam za bardzo czasu czekać, ja muszę pracować. Okej, R H M pokazał się tam i mamy ogromny problem, bo okej, Pantera padła, ale muszę się schować od R H M-a, bo zaraz on przeładuje. Celuję się. Nie zdążyłem nawet strzelić do tego T trzy cztery jeden. R H M był gdzieś, myślę, że tutaj. No dokładnie tam jest. Ładuję H E K. R H M już chyba mnie nie widzi, bo zniknąłem. Ładnie H E K siadł. Jeszcze jeden strzał. No i pięknie. Yy, I jeszcze jeden. No już nie. Ale coś udało się z tej bitwy wyciągnąć pod względem tych uszkodzeń, bo nie wyglądało to najlepiej. Jest medal. Nie będę czytać. tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy damage'a, dwa tysiące trzysta po spocie, kombinowany damage, w sensie łączony, bardzo fajny. tysiąc trzydzieści cztery bazowego expa, wyszło cztery fragi. Szarfutur też zagrał fajną bitwę, bo cztery tysiące, pięć fragów, tysiąc pięćset po spocie, naprawdę bardzo ładnie to było rozegrane przez niego. A my zarobkowo tak wyglądamy, już bez żadnych dodatków, sto trzydzieści tysięcy, po odjęciu kosztów to jest dziewięćdziesiąt, więc profit naprawdę jest. No i przed nami ostatnia bitwa na typku. Oho, zaczynamy malinówkę, początek bitwy. Niestety, ale za zero w gąski, chociaż dostanę po gąsce za Batchata. No i w sumie jakieś uszkodzenia też padły, dwieście dziewięćdziesiąt. Może, okej, już nie zdążę. Oni mają lighta, my mamy A M X trzynaście dziewięćdziesiąt w krzaku. Czy przebiję typa? Mogę go nie przebić. Na taką odległość to raczej tylko ze złota. On zdąży się schować. Myślę, że A M X za dużo nie pokaże, chociaż to wie, on zmienia pozycję. Nie wiem, czy będzie jechać głębiej. Jest ten typ nadal zaświecony. Zjeżdża nasz bulldog.
No dobra, postaram się wykorzystać to, co zaświeci Bulldog i A M X, bo oni tego jednego lighta już nie mają i ustawię przestrzał sobie dokładnie w tej standardowej pozycji. Tu wceluję się w jakiegoś typa, Kunze przejeżdża. Na razie na górkę nie jadę, taki był mój plan numer jeden, ale jeżeli coś mi podświetli Bulldog, to grzech nie skorzystać. Ten E B R przejeżdża do lewej. Nie, o, mam przestrzał w sumie. Dobra, nieważne, jego już nie ma. Super Hellcat, jak będzie się cofać, to też mogę go dorwać. Ulala, Arta za sześćset piętnaście, a nasz A M X zmienia pozycję, będzie jechać do lewej. A oni mają też Charmle, który myślę, że może być w tych krzakach. Oj, teraz Bulldog może zostać od W T K i W T K może tu mieć spota. Albo Charmle ma tutaj spota. Charmle jest A F K. Czy ja mam spota? Okej, ja nie mam spota. Nasz A M X naprawdę bardzo agresywnie już tam zajechał. Oho, jest Gowika. Ale za wysoko to poleciało. Chyba nie ma co kombinować. I teraz zastanawiam się, czy pojechać na górkę, bo tam są dwa czołgi ciężkie, które raczej powinny zostać zmasakrowane prędzej czy później. Is to wielki przeciwnik nie jest, Defender no to już potrafi coś wytrzymać. No i dobra, przejadę przez środek, bo liczę na to, że nasi tam wygrają. Defender już jest na jeden strzał, więc to powinna być formalność. I ja sobie już przejadę na przykład pod te krzaczki i stąd może będę obijać jakiegoś typa pięć dziewięć, jeżeli znowu dostanie spota, albo jakiś inny czołg, tylko muszę uważać, muszę sprawdzić, czy będę wykryty, czy Is mnie przypadkiem nie zaświeci. Bo w sumie może mnie zaświecić, ok. On zginął, ja nadal nie mam spota. Wychylam się tutaj. Nadal bez spota i my widzimy rotujące T trzydzieści cztery dwa G. I ja po strzale jestem wykryty. Kunze to się wychyla, Kunze może też być wykryty po strzale. Może uda mi się dobić tego niszczyciela. Tak jest, udało się, pięknie. Wutek ma spota, Wutek nie będzie mógł się schować, bo jak on się cofnie, to się cofnie pod inne czołgi. Dlatego trzeba korzystać z tego, że jest wykryty, no bo już go nie będzie. No już jest przewaga bardzo duża, chyba mogę pojechać. Jest S pięć jeden. Cyk, dostał raz. Tutaj typek będzie, żeby pokazał się bokiem najlepiej. Tak jest. Tu jest jeszcze Miel, który raczej tego też nie przeżyje. Dostał ode mnie. No i czy będzie jeszcze jeden strzał w Miela? Tak jest, pięknie. Tam Kunze. To jest ten niszczyciel dziewiątego poziomu. Nie ma co kalkulować, trzeba jechać. Dosłownie. Dobić Buraskę może. Znaczy Miela. Jak to woli. Ktoś nie trafił. Kunze z H K strzela, ale Kunze chyba z H K chciał, chociaż nie wiem po co w Bulldoga, jak był i tak na jeden strzał. W ogóle ja dostaję po spocie za tego Kunze, to jest ciekawe. No i zostanie sam włoski Tedek na deser jako ostatni frag.
Jest bokiem, dobijam. Czwarty frag. dwa i pół tysiąca damage'a, czołgista, snajper, osiemset jeszcze po spocie. Taka przeciętna bitwa. Ogólnie rzecz biorąc, gdyby była dłuższa, no to oczywiście więcej mogłem zrobić, bo miałem praktycznie full H P. To był typek pięćdziesiąty dziewiąty. Przypominam, że ktoś z was najprawdopodobniej wygra go na spotkaniu społeczności w Katowicach czy w Krakowie. Zapraszam was jeszcze raz serdecznie. I typek nie zmienia się, nadal uważam, że jest to fajna premka. Mimo że nie najlepsza, może nie bardzo dobra, ale jest to dobra, solidna premka, godna polecenia i dziękuję za uwagę, trzymajcie się, to elo.